Po tygodniu właśnie, jak już kończyliśmy dwa ostatnie dni, zaczęli przyłazić chłopacy z dzielni i posłuchali, puściliśmy im kawałki, które nagrały dzieciaki z domu dziecka i Ukrainki. Posłuchali i powiedzieli, że niemożliwe, niemożliwe. To lepsze niż z YouTube'a. <laughs>
Nazywam się Honorata Martin, a to jest mój tata, z którego jestem bardzo dumna, bo założył Arbuza.
No ja muszę też być z niej dumny. Faktycznie założyłem, a teraz zrobiliśmy razem innowację, która się nazywała Arbuz Mobilny Uniwersalny. No i wyszło fajnie, no.
No jak jechaliśmy na nasze pierwsze testowanie właśnie wtedy, to tak doszliśmy do wniosku, że 10 osób to jest optymalna liczba uczestników warsztatów. Przyszły dwie osoby. Ale już pierwszego dnia właśnie po tym, że leciała muzyka z głośników, że się działo, było nagrywanie, no to już były osoby, które gdzieś tam tak przychodziły, tak nas obwąchiwali troszkę, jak lisek. Trzeciego dnia już byli na tyle blisko, żeby nawet wejść do samochodu i coś nagrać.
I Iwonka, która prowadziła, to ona ma taki dar, bardzo intensywny dar pracy z ludźmi i ona po prostu wyciągała jakieś urywki z nich i razem kleili teksty. To wszystko było idealnie spontaniczne i rzeczywiście wyrażało te dzieciaki. Super. Personel jest najważniejszy w tym działaniu. Bus został urządzony z kawałków ponad stuletniej szafy, dywan ze śmieci i takie tam. Po prostu sami to wszystko zrobiliśmy. Okazało się w ogóle, że muzycy są zachwyceni akustyką. To zawsze stajemy tak w takim miejscu bezpiecznym po prostu. Poza tym ten samochód tak wygląda, że nikt się nie spodziewa, że w środku coś jest.
Potrzeby dzieci, młodzieży są bardzo różne. Przyszła Kasia, która zaśpiewała bardzo popularną popową piosenkę, wydrukowała sobie tekst z internetu i chciała tą piosenkę zagrać, zaśpiewać. No i rzeczywiście zaśpiewała tak, że się popłakaliśmy <laughs> wszyscy, jak tam staliśmy, się popłakaliśmy. I jakby dodała zupełnie inne emocje, inną wartość do tej piosenki i dopiero na jej podstawie zaczęła chcieć szukać sobie tego bitu, coś samplować, coś próbować.
Cały ten nasz pomysł to polega na wykorzystaniu autorytetu. Ta grupa, która odpycha, ta grupa odpychająca ma jakiegoś idola polskiego. W Polsce jest to grupa polska, która na przykład jest niechętna uchodźcom. I my to robimy w ten sposób, żeby ci uchodźcy mieli zajęcia z kimś, kto jest autorytetem dla tej grupy wykluczającej. I cały ten mechanizm polega na tym, żeby ci wykluczający nagle poczuli się zainteresowani tym, co tam się dzieje i dotarli do tej grupy, którą wykluczają, zupełnie z innego poziomu i razem coś robili. I to super działa. To jest działanie, które może być bardzo efektywne. Przy niewielkich nakładach można dotrzeć do bardzo dużej ilości ludzi.
Każde miasto, każda wieś, każde miejsce ma osoby, które są w czymś dobre i które potrafią tą umiejętnością zarażać innych.
I to działa już, no to nie ma tam żadnej filozofii w tym wielkiej. No, z mojego punktu widzenia to jest po prostu uzależniające. Ja już nie chcę się niczym innym zajmować, bo jest pod każdym względem świetne, budujące. Daje takie poczucie takiego szczątkowego przynajmniej, ale jednak szacunku do siebie czasami. Że ma się trochę się czuje człowiek czasem chwilę potrzebny, no.